Yo, siemanko widzowie, z tej strony SAMOYEDKA ABERKA. Dzisiaj znowu gramy w Fortnite'a i tylko dzisiaj będzie słychać moich kolegów, ale ja nie będę, ale oni nie będą słyszeli mnie. I nie wiem czemu, więc co, ja wyłączam słuchawki i zaczynamy. Teraz powinniście ich słyszeć. Dziwne, nie słychać ich. Cisza. No nie słychać ich, poczekajcie, widzowie. Widzowie, nie słychać ich, ale dziwne, co nie? Widzowie, mi się pad rozładował. Widzowie, jest problem. Mój pad rozładował się. O nie, oni cały czas dzwonią. Ajajaj. Ajajaj. <laughs> Znacie tą piosenkę? Aj, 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 just believe it and you know, and my Lucy what it cry, and it's like a malo. Ali, ali, yo. Yes. Widzowie, leczymy. Widzowie, mam za mało HP, żeby to się udało. Widzowie, udało się, ale jaja. Widzowie, tak wygląda właśnie polski youtuber, który gra i ma swoje inwentory Fortnite. Patrzcie, jakie mam bronie. Ej, ma ktoś aptekę? Leży. Dobra, mamy wreszcie lepszą broń, tam Essa. Dobijamy Groota! Kto ogląda Marvel? Piszcie w komentarzach. Każdy, kto napisze hashtag Marvel, przypnę mu serduszko. Ej, dajcie, dajcie, please, please, please. Dzięki. Dobra. Ej, wy mnie słyszycie w ogóle? Powinniście słyszeć, poczekajcie. Dobra, słyszycie mnie?
Dobra. Mikrofon biorąc i cię nie słyszą. Ej, bo ja mam szampana, dawajcie, chodźcie. Ja mam szampana. Ty, co to jest za gościu? A on pompy sprzedaje, to już wiem, skąd ty ją wziąłeś. Ej, bo ja mam szampana, chodźcie. Ja mam szampana, dawajcie. Szampana mam. Ej, bo ja mam szampana. No weźcie, ja mam szampana. Mogę wam podać na łeby, bo mają rude berety. Widzowie, pięknie śpiewam? Jak powiecie nie, to was wywalę z kanału. Żartuję, nikogo nie wywalam. Chodź tu, dziadzie. Leży! U góry. Chodźcie, chodź. Dawaj, dawaj! Ale śmieszni, co nie, widzowie? Whip! Widzowie, wiecie, co jest najlepsze? Ja nie mam broni na daleko. <gasps> Ratunku! Au! Szybkie pompy! Ratunku! No to, widzowie, jest klops. Dawajcie w gotowości. Albo nie, powrót do lobby. Dostałem nowy poziom. Powrót do lobby, chłopy. Ej, wy mnie w ogóle słyszycie? Nie tam, dobra. Ten odcinek będzie tak dzisiaj trochę dłuższy. Nagrywam dwa odcinki tego samego dnia. Trochę głupie.
Dobra. Słyszycie mnie? Poczekajcie. Wchodzimy w wyjdź opcje. Dobra. Dobra. Jeśli ktoś mnie słyszy, jeśli mnie słyszycie, niech każdy zrobi emotkę. I nie dzwońcie do mnie, bo ja was nie słyszę. Po prostu jak ktoś mnie słyszy, niech emotkę zrobi. No ludzie. Zrób ktoś emotkę. Aj. Dawajcie w goto. Ej. Jeśli mnie słyszycie, to niech Lejla to Wrona skończy robić emotkę. Czyli mnie nie słychać, dobra. Teraz mnie słyszycie? Ja was nie słyszę, no bez jaj.
No widzowie, tu zakończymy ten odcinek. Wiem, że miał być dłuższy, ale jak to się nazywa? No, nie mogę tak dzisiaj, nie mogę, bo muszę pomówić z moimi kolegami. No i co? Trzymajcie się, cześć!